Czekaj, tylko przejdę do... Kurwa mać! Siemanko, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, w tym odcinku będziemy hodować nasze owieczki. No, kupiłem już tutaj kilka sztuk, dokładnie zaraz wam powiem ile, jednak i tak czy siak będę musiał dokupywać, bo trzynaście owieczek to, to jest zbytnio dużo, zbytnio mało, więc trzeba więcej dokupić, tak przynajmniej z dwadzieścia, żeby było. No dobra, zaszalejmy, kupimy ich trzydzieści, żeby była gitara, żeby ich produktywność była większa. Dobrze. O losie, jak to jest głupie to klikanie, to klikanie. Lepiej, żeby zrobili tak, żeby można było na przykład zaznacz ile chcesz kupić i gitara, a nie ja muszę napierdalać guzikiem dziesięć razy, żeby kupić te dziesięć owiec. Dobra. Kupiliśmy te trzydzieści owiec. Teraz wypakujemy trochę tej trawki, co tam mamy. Dobra. Dobra, rozładujemy. Niech one mają co żryć. O, i zarąbiście. Na sześć dni starczy im żarcia. No i kurczę, chyba już lepiej być nie może. No dobra, teraz musimy, najnudniejsza część e, całego filmu, czyli musimy wrócić naszym traktorkiem do, e, do odpowiedniego miejsca, e, z którego wzięliśmy ten traktor. Myślę, żeby kupić nawet te pole, skoro już jesteśmy przy nim. Popatrzcie, tutaj mamy niedaleko owieczki, a tu by można było kosić trawę i to było naprawdę super. No dobra, no to kupujemy, co mamy czterysta dwadzieścia tysięcy, czterysta trzydzieści tysięcy prawie, więc jak, więc trzeba się po prostu bawić z tym, z tą kasą. Dobra, wejdź. sześćdziesiąt cztery tysiące? Mało. Tyle to ja nawet w kieszeni nie mam takich drobnych. Dobra. Czekajcie, od razu już przeskoczę może do mojego tira, żeby rozwiązać nasze logistyczne przetransportowanie yy, niepotrzebnych rzeczy stąd, znaczy się potrzebnych rzeczy, ale przetransportować to, co trzeba na tamtą farmę. Dobra, tu już sobie ładnie to podjadę. Już widzę, siewniki są przygotowane. No dobra, to ja tam je zaparkowałem. Dobra. Płetwę, czy Bóg wie co to jest. To, co się obniża, to niech się obniża, a my sobie pójdziemy jeszcze po jakiś traktor, żeby to przetransportować na tą przyczepę i będzie zarąbiście. Dobra. To stąd wyjdź.
Ja muszę w końcu ten gówno, co tutaj jest, rozrzucić po tym polu. A to dobra, to będzie w tym odcinku, będzie wtedy jak po prostu będę hodował kukurydzę czy coś w tym stylu, żeby były większe plony. Dobra. Ku. Dobra, zarąbiście. Dobra, tak. Kurwa, jeszcze nie w... Jeszcze w złym miejscu sobie to wziąłem. Ja pierdzielę, muszę to gówno tutaj stąd wziąć, bo to mnie zawadza. Dobra. Pięknie. Dobra, to możemy tam. A to teraz przetransportujemy tam, gdzie trzeba. No dawaj, Ursusie. Kuźwa, szalony. Ledwo co wyhamował. Dobra. Tylko żeby teraz ja nie musiał tego Ursusa też tam wrąbać. Dobra. Będzie coś, co ja nie cierpię, czyli... Czyli parkowanie tak jakby tyłem. Z przyczepą jeszcze. Dobra. Jakoś sobie dam radę. Najwyżej to będzie jakoś krzywo grunt, żeby to było, żeby to się dało przetransportować. To będzie straszne. Normalnie droga przez mękę. Ale w gruncie rzeczy. Poczekajcie. No w gruncie rzeczy jest dobrze. Co chcieć od tego więcej? Dobra. Nie, to się nie uda. Dobra. No jeszcze się zaklinowałem. Noż. Do chuja pana. Dobra. Tak. Zarąbiście. Jest, weszło, weszło. Dobra. Zostawimy to tak, będziemy to wieźli. Obojętnie jak w grunt, żeby to nie spadło. No tutaj jest trudno doprowadzić do tego, żeby to spadło. Dobra. Dobra. Kit w to. Nie powiem, nasze arcydzieło jest piękne. To się nazywa profesjonalne parkowanie przyczepy. Dobra, zabezpieczymy to jakoś. Te platformy podniesiemy, zobaczymy, co się stanie. Nie wypadnij, nie wypadnij. O, no zarobiliście. Platformy zrobiły wszystko za mnie. No. Dobra. Gazujemy. Nie ma co. Mm, dobra. Jedziemy. Troszkę drogi nas czeka, nie tyle co w E T S-ie, ale troszkę drogi nas czeka, bo musimy dojechać aż do czwórki. Czyli do tego pola, co przed chwilą kupiliśmy. Jeszcze w złą stronę jadę. Dobra. Pojedziemy przez jakieś lasy, łąki, Bóg wie co, żeby na skróty jechać. Ojej. Dobra, udało się. Nie, nie. Dobra, udało się. Przynajmniej się nie wywaliłem.
E, dobra. Tutaj jedziemy, jakieś skróty. Jakieś będą. Jezu. O, moja jeszcze ta. E, jakby to powiedzieć, moja kochana opryskarka do zboża. Nie wiem, co ona tam robi. Dobra. Tutaj jakieś skróty są. Jak w tą stronę pojadę. Aha, dobra. Dobra, czyli tu przez pole piętnaście i będziemy praktycznie przy naszych owieckach. Dobra. Pięknie. Właśnie. O, tutaj też jest spore pole, można byłoby jej też kupić, ale w sumie dobra, na razie inwestujemy w owca, a nie w Bóg wie co. Więc na razie to zostawiamy. Może przy okazji stanieje. To też by było fajnie. Chociaż w to wątpię. Kurwa. Zgubiłem jeszcze przyczepę. Ja pierdolę. To już, to już naprawdę trzeba być mną, żeby zgubić ładunek. Ja pierdzielę, teraz trzeba cof-, cofać po tę, tą głupią siewniarkę. Dobra, jedź, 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 jedź. O, ale on musi sporo ważyć, że zostawia takie ślady. Bez kitu. Albo tu musiał tak padać. Takie ślady? Wątpię, żeby to <laughs> jakiś pojazd normalnie zostawił. Dobra, weźmiemy jakiegoś traktora. Z-, porzucimy tego tira tutaj, a weźmiemy jakiegoś traktora, mojego bulldoga. Dobra. Tak. Nie będziemy się z tym jebać. Po prostu nie będziemy jakichś eksperymentów robić, to znaczy transportować to, czego praktycznie nie umiem transportować. O, chyba nawet ją tam zostawiłem. Ojej. No jedziesz, Marian. Marian, parkuj. Dobra. Ku. Dobra, i fajnie. I Marian, jedziesz. Dobra. Teraz, żebyś tylko jeszcze nie zgubił tego ładunku, jak było w poprzednim, bo to już chyba dostanę pierdolca. No nie no, myślę, że raczej nic się nie stanie. Tak myślę. Dobra. I mam też taką cichą nadzieję. Jak wiadomo, nadzieja matką głupich. Ale to trudno. Miejmy po prostu myśl, dobre myśli, że to się uda. Że nie rozjebiemy nic, ani nie, wy-, nie odczepimy przyczepy. Dobra. Dobra, tir, ty se sam stój. Za chwilę... No, tam zablokujesz jakieś autko, ale to tam wyjebane w to. Grunt, że ty musisz stać. Wiadomo.
I na skróty. Jedziesz, malina, jedziesz. A, włączymy sobie ten... Kurwa, chcę tempomat włączyć. Aha, bo ja mam... Dobra. Podrasujemy troszkę prędkość. Dobra. Podrasujemy prędkość i gitara. Mm. O, nie sporo nawet dużo. dwadzieścia dwa litra? Nie jest dużo. Jak na takiego bulldoga. Ogólnie był jeden odcinek Top Gear, gdzie ten właśnie bulldog występował. Tak go nazwę bulldog, to się nazywa inaczej, ale to kit w to. Grunt, że jest wielki. A bulldogi są wielkie. Znaczy, że bardziej gruba niż tam wielkie, ale dobra. Tutaj jest taki mały, drobny szczegół. Nikomu niepotrzebny. Dajesz, malina. Szybciej, szybciej. W sumie to jest, to jest traktor, to i tak szybko jest jak na tego traktora. Czekajcie, przejedziemy ludzie, zobaczymy, co się stanie. No, tylko... Jep. Yeah. Dobra. Myślałem, że przynajmniej jakaś krew będzie, czy coś. No. Lipa trochę. Kurczę, jeszcze złą stronę. Dobra, kręcisz. No, suwaj się, ja tu mam pierwszeństwo. A ty co chodzisz po chodniku? Chodnik nie jest dla ludzi. Takich jak ty. Dobra. Tutaj kręcić? Ja tutaj kręcić. No i gitara. I za chwilę już będziemy na miejscu przy naszych owieczkach, więc zasiejemy trawkę i będzie zarąbiście. No ten też tam stoi. Dziwne, że nie, że nikt tam nie... No jasna cholera, nie to. No znowu nie to. Dobra. Trawka. No. Przed chwilą była trawka. Tak, pięknie. Trawka. Chodź tu moja trawka kochana. Dobra. Pięknie. Dobra. Wynajmiemy jakiegoś murzyna, żeby on to robił za nas. W końcu mimo, że jesteśmy na farmie, ale... Dobra, niech to jakiś murzyn robi za nas. A my tymczasem sobie od naszego traktorka odprowadzimy tam, gdzie trzeba. I przy okazji jeszcze troszkę tej trawki nazbieramy. Dobra. Jedziesz, malina, ciągniesz, ciągniesz. O, tylko się nie zaczyn w połowie górki. Bo coś tak podejrzewam, że <laughs> może coś tak, taka sytuacja być. A to nie jest, nie jest dla mnie fajne. Dobra. Ale jakoś teraz daję radę. Włączymy ten tempomat, bo nie chcemy się naciskać cały czas tego klawisza. Dobra, tylko go teraz będę korygował. Jego tory jazdy. Dobra. No, dajesz, dajesz. Mm, dajesz, dajesz.
O Jezu, jak ty wolno jedziesz. No składaku chyba bym cię wyprzedził normalnie. Dobra, jedziesz, jedziesz. No rozpędź się. Tak. Pięknie. Nareszcie. Też fajnie. Masz troszkę tutaj obciążenia, bo tutaj osiemnaście ton, tutaj jeszcze ta kosiarka, no ale bez przesady. W końcu jesteś Lamborghini. Tu Lamborghini sunie właśnie z prędkości. A ty taką wolno ciągniesz. O, o jedziesz, jedziesz. Ile nas w ogóle drogi czeka? No w sumie niedaleko już. Już praktycznie miniemy ten elewator. Czyli koło naszej farmy przejdziemy i od razu będzie nasza... O tak, już potem ci jakiś znak. Czekajcie, zobaczymy, czy są jakieś misje, kochane. Takie w miarę ogarnięte. Ktoś poskarży się, że wioska nie dba o swój teren, dlatego prosicie o skoszenie trawy. W sumie? Akceptuj. Mm, dobra. Koszenie trawy. Podjedź ciągnikiem wyposażonym do oznaczonego miejsca na mapie, migającym znaczkiem, aby ukończyć misję, skoś całą trawę. Aby ukończyć misję, musisz jedynie skosić trawę. Siano, jeśli nie jest potrzebne, no dobra. No to jedziemy. Zmiana planów. Pojedziemy jakąś pierwszą misję naszą wypełniać w tej grze. Dobra. Więc spoko, przynajmniej się nam przyda teraz. Szczególnie do tych owiec co się nam troszkę przyda. Ciekawe, czy będzie dużo koszenia, czy mało w miarę. Dobrze, że wjechałem po tę misję, naprawdę się opłaciło. Jedna przynajmniej taka ogarnięta misja. Bo tak to były same takie zrąbane misje. Dobra. Nie, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się. Nie zatrzymuj się, błagam cię. No. Tak. Do góry, ładnie. Ciągnij mocno. No to pomoc ci rzucę. Tak, do góry. Dobra. Myślę, że się nie zatrzymasz raczej. Znaczy, znając ciebie, to wcale by nie zdziwił się. Tylko najlepsze jest to, że to jest jeden z najmocniejszych ciągników, który jest wyposażony właśnie w to, że może z przodu mieć kosiarkę. Tak to żaden inny nie może mieć tej kosiarki. To jest właśnie to najgorsze. Bo jak chcę sobie wyjść na przykład kosić i od razu ten i zbierać trawę, to za chuja nie mogę. No się, na takim płaskim terenie to ja, ale tak na jakimś krzywym czy coś w tym stylu pod górkę to już to jest droga przez męczarnię. No teraz jest prosto, teraz jeszcze będzie z górki, więc w gruncie rzeczy będzie się mógł rozpędzić. Dobra, gdzie jest dokładnie to? Ja tu będzie na skrót trochę. Przejdziemy przez farmę. Sorry, muszę wycofać, sorry. No. Tak, pięknie. No i jedź. Jedź wać pan.
Dobra, to będziemy siać sobie, a to w przyszłym odcinku będziemy siać kukurydzę. Bo musimy troszeczkę dla naszych owieczek znowu zdobyć jedzenia. No, zaraz nie będę, znaczy się owieczek, tak, dla naszych krów, bo nie będą miały nic do jedzenia. No to tam na razie jesteśmy zabezpieczeni, że tak powiem. Więc na razie nic nie będziemy z tym robić. Dopiero w przyszłym odcinku. Mm, mm, mm. Dobra, teraz jedziemy tutaj. Mapa jest tak wielka, że połowę ekranu mnie zawala. W sumie nie połowę ekranu, ale połowę gry. Dobra. Jedź wać pan. I dobrze jechałem w ogóle? Dobrze jadę. A, o fajnie, to sobie mogę na skróty teraz tu przejechać. No, i gitara. Na skróty. Nie będziemy tutaj bawić się w wjeżdżanie tak dokładnie po drogach. W końcu jesteśmy na wsi. Tutaj nie ma żadnych policji ani nic to. Jej! Jej! O, i się nawet nie wyrąbał. Raczej realne to to nie jest, ale... No, spokojnie, tak. O, panu się Sasza. Gitara, teraz... Teraz dokładnie, gdzie jest to pole? To jest chyba to, co jest przed nami. No. Ja kurczę, co ja mam... Aha, ja mam to w środku skosić, dobra. Mm. No. Wać pan kręć. Wać pan jedź teraz. Dobra, to się już ustawimy do tego tak switaśnie. Dobra. Wać panie. Trzeba zrzucić. No, zrzucić, odpalić maszynę. Drugą maszynę. I kosimy, wać panie. To troszkę potrwa. Ale trudno. Czy już pisaliśmy na tą misję, to trzeba ją zrobić. O, to jest to, o czym mówiłem. Teraz będzie pod górkę, będzie cholernie ciężko. Dobrze, że to jest tylko trochę. Mm, dobra. Dobra, nie będę was już męczył dalej moim monologiem, ani moimi poczynaniami w farmingu. W tym oto momencie, kiedy ja już dojeżdżam do praktycznie końca i walę w płot kosiarką, kończy się nasze spotkanie. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, subskrybowaniu kanału i komentowania filmu. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!